Hej, siemanko, jestem Miazga16, witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych, gdzie zagramy kolejny raz w grę Paper.io 3. No to cóż, najbardziej zbagowana gra, czas zagrać, wybierzmy sobie zone, weźmy sobie to, czemu nie, myk, gramy. Gramy dzisiaj na mapie kotek. Na mapie kotek, gdzie tutaj, gdzie mi tu, gdzie ty tutaj, co? Ogólnie musimy tutaj zabijać typów, żeby mieć oczywiście boosta. Boost jest bardzo potrzebny, bardzo fajny. On nam się bardzo przyda. Przejmijmy jego główkę. No nie, zielony, rozpocząłeś wojnę. A ja ją jeszcze szybciej zakończyłem. No dobra, mamy już kozacki kawał mapy. Tutaj sobie pójdę. O, tutaj mamy kolejne łóżko. Łóżko całkiem fajne, myk. Tu chyba można wejść pod mapę. Tak zauważyłem dobrze. Dobra, nie będę tego próbować, testować, bo kiedyś nam się zdarzyło wpaść pod mapę. Nie chcę już tego powtarzać. To było niefajne, to chyba nawet... A, nie mogłem zaznaczyć przez chwilę mapki. No, już zginęłem, czyż ty, kurde, no. A już mieliśmy prawie łepek kota, dobra. To teraz w tę stronę, o ty.
Myk. Myślałem, że wlecę mu w pasek, ale niestety tego nie udało się zrobić. Myślę, ej, wszedłem mu w pasek, a ja mu wszedłem w pasek i nic się nie stało. No chyba, że zdążył wejść, niby gra wychwyciła, że ten bot już jest na swoim polu, ty. Zielony, gdzie to ty się nie zapominasz czasem? No, myślę, że się uda, moi drodzy, ale niestety się nie udało. Ale lecimy w dół, bo tam na dole jest ciekawiej. Lagi, lagi, małe lagi. Tak się robi, kurde, a nie po kawałeczku zaznacza się, zaznaczanie. No i załatwiony, kolejny bot. Już na minimapce widzę swoje pole, ale ja na mapie zwykłej jeszcze nie. Ale zaraz będziemy widzieć. No, widzę już tam.
Ty wredna małpo. Myk. Pół mapy. O ty! Złodziejaszku jeden. Teraz będziemy robić po kawałeczku, po pola. I myk, nie ma go już. To jest najgorsze, moi drodzy, ale dobra, lecimy. Myślę, że najpierw tutaj. Bo przyjmuję pole. No, ty kupo zielona, próbowałeś mnie zabić, nie udało ci się. Sam się bot zabił. No znowu bot się pojawił z dupy strony, no. Ta gra po prostu schodzi na psy. Znaczy ona już dawno zeszła na psy, już nie jest zresztą nieważne.
Zabiłem typa, robiąc pole. <laughs> Dobre. Gramy, gramy szybko. Gdzie jest pole? O Jezu, ale mnie wypieprzyło daleko od pola. Jak mam tu przejmować pole, jak mnie tak wypieprza daleko? No kurwa, ja mu wszedłem w pasek, nic mu się nie stało, no ja pierdolę. I teraz mi No wyjebało mnie daleko od pola. No czemu tak, to tak działa, co? Ja muszę teraz iść taki kawał. Ale straszne gówno, no. Dobra, teraz będę polować na każdego bota. Zresztą 86% zostało to. A jest jeden bot rzeczywiście, czekajcie. Muszę oczywiście przejść się do mapy, bo nie może oczywiście ten pierdolec zrespić obok pola, które trzeba przejąć. No i teraz mnie wypierdoli w chuj, zobaczcie, zobaczcie, jak mnie wypierdoli daleko. No kurwa, w tym samym miejscu, no Ta gra jest pojebana. Już mnie powoli wkurwia to. Przecież ja wszedłem na swoje pole już. Ja pierdolę, ale to jest kurwa mać, nie wiem, po prostu chuj. I tyle powiem. Spierdalaj stąd.
Dobra, teraz zobaczymy, czy mnie zrespi obok mapy. Nie. No przecież jakby miało zrespić obok mapy, to nie wiem, chyba wpadłbym pod mapę znowu. Ej, zobaczcie, ta gra jest tak zjebana. Po pierwsze, pod mapę, gracz wpada pod mapę. Gracz ginie w swoim własnym polu, wiatr go zabija na zgliczowanych mapach. Nie wiem, czy w ogóle jak ktoś tworzy grę, to najpierw ją testuje, czy nie ma jakichś glitchy, ale wydaje mi się, że twórca tej gry w ogóle jej nie testował. Znaczy, to jest wiadomo darmowa gra, ale... No ale jak darmowa gra, to przecież co to nie znaczy przecież, że gra ma być taka... No nie wiem, coś na poziomie jakiegoś najgorszego serwera minecraftowego. To jest zwykła mapa, ale zobaczymy, jak będziemy się bawić. Czemu nie mogłem zaznaczyć tego pola? Jak będziemy się bawić na satelicie. No i dobra, 100%. Ale ta... Dobra, następna mapa nam się odblokowała, jak coś takiego dziwnego, ale dobra, zmienimy sobie skina, oczywiście skina tego. Zone. Zostało nam kilka tych skinów. Gramy na satelicie, więc moi drodzy, przygotujmy się na najbardziej zgliczowaną satelitę. Kurwa. Oczywiście, standard. No i dobra, czas robić mościk. Oż ty. Zauważyłem, że mi gościu kradnie pole, ale dosyć dużo nakradł, zanim go zabiłem.
Nie opłaca mi się robić tego mostu, bo robienie mostów jest długie i nie zawsze się udaje. Dlatego będziemy sobie tutaj powoli przyjmować pole. No czemu to się tak stało? O, nice. Mamy 82%. Tu się jeszcze ktoś może zrespić. Widzę, że się mapa zgliczowała. Tutaj. W tym miejscu widzicie? To jest coś takiego dziwne, że widzę przez ścianę. Ale na szczęście naprawiła się mapka, także spoko. I 100%. No jedna porażka była, ale tak to całkiem spoko. Mamy nowy skin. Nowy skin oczywiście do pola. Także to będzie koniec tego odcineczka. Jeżeli odcinek z gry Paper.io 3 wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was na poprzednie filmy, na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie, cześć. Hej, hej!